No i następny, następny pojedynek, tak. Oczywiście paladyn tutaj dzisiaj będzie działał. Może dwóch paladynów wrzucę w dzisiejszym dniu i może łowc, łowcę. To takie trzy najlepsze talie obecnie chyba są.
Będę walczyć z honorem.
Łowca i paladyni. Pur paladyn i Ramp paladyn, ten, którego tutaj widzicie, tak? I High Hunter Hunter. No dobrze. Mm. No Boga Głębin tym razem tutaj odrzucę, to odrzucę. I znowu tutaj problem z tym łuskowaty lotnik. <laughs> No dobra. Zostawiamy. Zostawiamy. Dwa na dwa. Zobaczymy co to. Dwie odrzucimy, dwie dobierzemy. Mm. Niekoniecznie tutaj jestem zadowolony z tego, co mamy, no ale tutaj, tak mówiłem, losowo, losowo, tak? No dobra, zagrajmy, zagrajmy to.
To nie ty wybierasz różdżki.
Stać nas na to, więc zagrajmy. Mamy taką falę apatii, tak? Ustaw wszystkich wrogów, wrogich stronników na, na jeden do następnej bitwy, tak? To już leci, leci na niego. Rekruta damy, tak? Rekruta. Tylko na co nas stać. Oczywiście już tutaj jeden zada, no ale jeden przyjmie też, tak? Więc to nie, nie jest y, aż taka zła opcja. Tutaj wtasowuję te, żeby potem się leczyć. Zlikwidujemy go chyba, przyzwiemy sobie jakiegoś murloka, tak? Zadając i mamy dowódca murloków wpadł tam, tak? Tutaj losowo oczywiście, tak? Wędka pod światła <clears throat> daje losowego murloka po zaatakowaniu. Dał kradzież życia. Chce nam kraść teraz. <laughs> Dobrze, dajmy prowokację, niech, niech się wyżyje na tym, tak? I Zaczekam jeszcze z tym strzałem tutaj. E, mamy troszeczkę kart, więc na chwilę obecną nie, nie musimy aż tak e, działać, że tak powiem. No pracuję, pracuję nad tą prowokacją.
Ty wybierasz różdżkę lub ptasku.
I do życia sobie. Nakradł, nakradł, że tak powiem. Damy tu zryw. Mm. Albo zagrajmy w ten sposób.
Zostań bohaterem.
Teraz ustawimy na jeden, tak? Ustawimy na jeden.
Dąż ku wielkości.
I mamy tutaj <clears throat> murloczki. Elegancko, elegancko. Więc tutaj lecimy co? Lecimy na tego, hmm, żeby obrażenia zaklęć mu tutaj nie... No wyczyścimy mu stół. No teraz dodajmy jakiegoś murloka, tak? Dodajmy. Tu oczywiście ma kradzież życia. Zobaczymy, na ile nakradnie nam. Wyciszył jednego, tak? Do zdrówka. Do zdrówka dał. No ale popatrzcie, że mu karty się kończą, tak? Ma, zostało mu cztery karty. Więc to jest <clears throat> bardzo op- dobra opcja dla nas, tak? Im tych kart już będzie miał coraz mniej, coraz mniej, tak? Coraz mniej. No i leci na dowódcę, na dowódcę. Nakradł. No ale mamy jeszcze tutaj dwóch dowódców, tak? Także na spokojnie. Dajmy tutaj. To doda-, dodamy wszystkim, tak? No widzimy, że już przeliczył wszystko, tak? Przeliczył i chwilowo się poddał. Chwilowo. Także mam, mamy zwycięstwo, tak? Była jedna porażka na początku, tak? Z tym magiem, jak widzieliście. Świetnie mu tam elegancko przypasowało. Też byłem zaskoczony, powiem, <laughs> że, że tego pojedynku nie, nie udało się wygrać. No ale tutaj, tak jak mówię, nie, nie przejmujmy się, tak, tylko walczmy dalej, walczmy dalej. No dobrze, no odzyskaliśmy tą gwiazdeczkę i za chwileczkę następny pojedynek, tak?